Przed meczem z Mołdawią szanse na awans na mistrzostwa w Brazylii mieliśmy matematyczne. Po remisie z Mołdawią mamy czysto e, matematyczne. Niestety stało się to z winy Mołdawii. E, wyjaśnia zawodnik, wyjaśnia zawodnik Krychowiak, cytuję: nie graliśmy źle, po prostu ciężko się gra z zespołami, które tak mocno się bronią. Tak. Za mocno Mołdawia się broniła i tym samym podważyła pokładane w niej nasze zaufanie. Nie mieli nic do ugrania w tych eliminacjach, a my tak, matematycznie mieliśmy. Ale nie mogliśmy nic wywalczyć, bo Mołdawianie się bronili. Aj, podpadła nam Mołdawia. Mołdawia dla nas nie istnieje. Przesuwamy ją do głębokiej Azji, gdzie jest jej mentalne miejsce. Jak się nie umie zachować wobec ambitnego kraju europejskiego. No, a trener Fornalik powiedział, że wie o Mołdawii wszystko. No, dostał linka do Wikipedii z P Z P N u. I, I dobrze przygotował zespół. Jak twierdzi dalej zawodnik Krychowiak, Mołdawia niczym nas nie zaskoczyła. Przyjeżdżamy, krajobrazy piękne, Dniestr. <laughs> Drużyna narodowa gra z kontry. No niczym naszych Mołdawia nie zaskoczyła, oprócz może tej jednej kontry, o której zresztą wiedzieli. No, remis z Mołdawią wzbudził w naszych zawodnikach taką prawdziwą sportową złość. Przez chwilę zastanawiali się, czy z tej złości wziąć po meczu prysznic, czy, czy nie. Ale zostawili. Tak sumując, fizyczne możliwości się skończyły, mamy jeszcze czysto matematyczne szanse, więc no cóż, zostaje nam tylko pociecha. Czysto chemiczna.